Z Ewangelii według świętego Jana. Nie Jata, Jana. Hote uneristesen legeito Simon Petro ho Jezus: Simon Joannu, agapas me pleon tuton? Legei auto: Nai, Kyrie, sy oidas hoti philo se. Legei auto: Boske to arnia mu. Legei auto palin deuteron: Simon Joannu, agapas me? Legei auto: Nai, Kyrie, sy oidas hoti philo se. Legei auto: Poimaine ta probata mu. Legei auto to triton: Simon Joannu, fileis me? Elipete ho Petros, hoti eipen auto to triton: Fileis me? Kai eipen auto: Kyrie, panta sy oidas, sy gnoskeiis hoti philo se. Legei auto ho Jezus: Boske ta probata mu. Amen, amen, lego soi, hote es neoteros ezosynes se auton kai peripateis, hopu elthes. Hotan de gerases, ekteines tas heiras su, kai allos zosei se, kai osei hopu ho teleis. Tuto de eipen semainon poio thanato doxasei ton theon. Kai tuto eipon, legei auto: Akolutei moi. Dzisiaj tak trochę bardziej w oryginale, bo ten tekst jest po prostu naszpikowany też mnóstwem znaczeń. Od samego znaczenia, to co robi tutaj Jezus z Piotrem, to jest po prostu mistrzostwo świata, tak? Najpierw mówi, to by trzeba było zerknąć do drugiego wersetu tego rozdziału 21 Jana, żeby zobaczyć, jakie tam jest towarzystwo, nie? Tam mamy i Tomasza, tam mamy Jana, mamy Jakuba, mamy praktycznie wszystkich, których na kartach Ewangelii słyszeliśmy, że wyznali w Jezusie Pana i Boga. I Jezus mówi tak, agapasme, no, czy agapasme, czyli że kochasz mnie taką miłością doskonałą, bardziej niż tamci. Nie, już tutaj też Piotr świetnie, bo nie kozaczy i on mówi coś, co można by przetłumaczyć tak na nasz użytek. Tak, Jezus się pyta: Piotrze, czy ty mnie miłujesz bardziej niż tamci? A Piotr mówi: tak, Panie, ty wiesz, że ja cię bardzo lubię. Nie? I to, co mówi Jezus, to też jest trzykrotne takie rozróżnienie, bo jest najpierw boskie arnia mu, czyli karm, bo tam tak paś moje jagnięta.
Tak, za drugim razem to już nie ma tego porównania w tekście, tak, bardziej niż tamci, ale z kolei no jakby jest cały czas to agape, taka.
Mhm. Za drugim razem tak samo, tak.
Tak, że tutaj mamy znowu pytanie o tę miłość doskonałą, tak? Jeszcze Piotr w obydwu przypadkach mówi tak, sy oidas hoti pilos, czyli ty wiesz tak bardzo wewnętrznie, to od słowa eido jest to z kolei takie poznanie no, na przestrzał.
Eidetyczne.
Tak, jest takie, jak, no po prostu wiesz, tak, ja już tutaj nic nie wymyślę, prochu też nie, bo już był wtedy. No. I za drugim razem Jezus mówi, no to tam bądź pasterzem, tak, pojmajne ta probata mu, czyli bądź pasterzem dla owiec. Owca to jest takie ciekawe stworzenie w języku greckim, że to jest coś, co idzie prosbao, tak, że idzie naprzód. Czyli jest takie myszogenne trochę. <laughs>
Idzie naprzód, wprost.
Tak, idzie wprost. W szkodę idzie. No, to pasterzuj tym, które w szkodę idą, nie? Które uciekają. I za trzecim razem Piotr się smuci, no bo Jezus go pyta: Piotrze, czy ty mnie lubisz? Po prostu, nie?
To za trzecim razem Jezus mówi to, co Piotr mówił.
Tak, tak jest, nie? Czy ty mnie lubisz? No i tu też nie ma kozaczenia, nie ma takiego obrażania się tak, że oj tam, oj tam, tak, z przymkniętymi oczami. Nie, no Piotr nie wiedział, że zostanie papieżem. Nie? A, no, mu się przykro trochę zrobiło, no bo no nie przeskoczy pewnych rzeczy. No i coś, co Jezus mówi, tak, to jakby paść tak samo te takie rozbrykane owce. Ale też to nie jest koniec, to bo Jezus tutaj mamy tę zapowiedź, to już jest fragment pisany przez ucznia Jana, już nie przez samego Jana, ten rozdział 21, tak więc już tutaj mamy też zaznaczone, jaką śmiercią uwielbi Boga, ale też końcówka jest świetna, bo tam autor używa tego sformułowania akolutej moj, czyli towarzysz mi.
Mhm.
Nie? Słowo kolao to dosłownie jest skleić się.
Kolao.
Nie?
Stąd kolaż.
Tak. I wiele innych rzeczy chyba, które też mają takie coś. Więc tutaj mamy już troszkę inne wezwanie niż to, co było powiedzmy do tej pory, bo tam wcześniej, tak, kiedy mamy te różne opisy powołania, to jest to wezwanie opisu mu.
Opizomu, czyli za mną.
Tak, dosłownie, opisu mu. No. Bo Piotr słyszy dwa razy, przy powołaniu i jak go Jezus objeżdża w szatanie. Tak. <laughs> Tak.
Opizomu, tak.
A tutaj już jest takie zaproszenie, coś, co słyszy święty Mateusz. Bo Mateusz właśnie przy powołaniu usłyszał, tak, akolutej moj, towarzysz mi.
Mhm.
To już jest takie wezwanie do dużej intymności. I w sumie Mamy zaraz zesłanie Ducha Świętego, tak dzielą nas od tego wydarzenia 2 dni. Jutro jest Królowej Apostołów. Dzisiaj mamy taki dzień, więc chyba, żeby dobrze chodzić w Duchu Świętym i tak na przykład Maryi, to trzeba faktycznie chyba temu Jezusowi towarzyszyć. Z całym tym dobrodziejstwem, co się ma inwentarza. Bez żadnego cudowania, że jestem lepszy niż mi się wydaje. Tak, jesteś do bani.
Kozakiem nie jesteś i
Ja jestem do bani, Wojtek jest do bani, wszyscy jesteśmy do bani.
spoko.
I Pan Jezus takich do bani bierze i mówi:
I zobaczycie, jakie teraz ze mną kozaki będziecie.
tak, i teraz towarzysz. I teraz mi towarzysz. Taki, jaki jesteś. I to jest dobra nowina. Amen.
Amen, amen.